Czasem prawo jest pisane na kolanie. Czasem prawo jest pisane w taki sposób, żeby zabezpieczyć potrzeby albo interesy nie wszystkich grup. I to, właśnie to miejcie w głowie, oglądając ten materiał. Dzięki. Implementacja dyrektywy tytoniowej. Czy wiecie, że według przepisów ten zbiornik zawiera nikotynę? Serio. Jeszcze raz, popatrzcie. Ten zbiornik zawiera nikotynę według prawa. O co tu chodzi? Już Wam tłumaczę. Kiedy doszło do implementacji dyrektywy tytoniowej w dwa tysiące piętnastym szesnastym roku, okazało się, że na pudełkach musiały pojawić się takie napisy, na przykład this product contains nicotine, which i tak dalej, i tak dalej. Tak? Po polsku, co to jak będzie? Weźmy na przykład tutaj. Wyrób zawiera nikotynę, która powoduje szybkie uzależnienie. I o ile prawdą jest to, że nikotyna jest związkiem, który uzależnia, o tyle zdroworozsądkowo nie jest prawdą to, że puste atomizery, czy puste zbiorniki, czy nawet tulejka do takiego zbiornika zawiera nikotynę. Z ostrożności prawnej, jak to się ładnie mówi, producenci oraz importerzy zaczęli takie informacje umieszczać niemalże wszędzie. Tak więc jeżeli jeszcze raz ktoś Wam powie, że to jest zgodne z przepisami, widzicie? Tutaj są wszystkie produkty zawierające nikotynę. Ale, ale, czy ta praktyka nie stoi w sprzeczności z innymi normami prawnymi? Zastanówmy się. Wyobraźcie sobie, że jesteście konsumentami, takimi bardzo aktywnymi konsumentami znającymi swoje prawa. I teraz przychodzicie do vape shopu takiego jak mój. Bierzecie sobie takiego Draga X dwa. Czytacie sobie, o, wyrób zawiera nikotynę, która powoduje szybkie uzależnienie. Świetnie. Podejdę do tego budżetowo. Nabędę drogą kupna taki oto sprzęt, bo on przecież według napisu tego już zawiera nikotynę. Więc więcej mi do szczęścia jako nikotyniście nie potrzeba, prawda? Później przychodzicie do domu, odpalacie sprzęt, nie kupując żadnego płynu, bo przecież ten wyrób zawiera już nikotynę. I czeka Was spodziewana przykra niespodzianka, prawda? I co wtedy? Czy pój-, czy pójdziecie do Rzecznika Praw Konsumenta ze skargą?
Czy będziecie mieli solidne podstawy, żeby domagać się od sprzedawcy, od producenta, czy też od importera hmm, odszkodowania, zadośćuczynienia, dołożenia płynu w prezencie albo odstąpienia od umowy? A jeżeli ponieśliście dodatkowe koszty, jechaliście te dwadzieścia trzydzieści kilometrów do najbliższego vape shopu, bo na przykład nie mieszkacie w dużym mieście, ale przeczytaliście, że to już ma przecież to, o co wam chodzi. Także tak. Może zrobię dogrywkę, bo nie wiem, czy to wybrzmiało tak, jak chciałem, żeby było. Mianowicie mówimy o czymś, co jest zgodne z przepisami prawa albo z powszechnie obowią- obowiązującą praktyką, prawda? I teraz, jeżeli w dyskusji z kimkolwiek usłyszycie, że tak jak jest zgodnie z prawem, to jest prawidłowo, bo tak musi być, bo ktoś to wymyślił, mądrzejszy od nas, lepiej znający się na prawie, to generalnie co do zasady pewnie tak jest. Natomiast, natomiast czy zawsze jest tak w, w każdym przypadku? Niniejszy przykład pokazuje, że czasem prawo jest pisane na kolanie. Czasem prawo jest pisane w taki sposób, żeby zabezpieczyć potrzeby albo interesy nie wszystkich grup. I to, właśnie to miejcie w głowie, oglądając ten materiał. Dzięki.